Siema widzowie, dzisiaj sobie nagramy odcinek z Angry Neighbor. Dawno nie grałem, ale no, dostałam się do tego pomieszczenia i dzisiaj musimy sobie coś rozkminić. No bo na górze, nie wiem czy wiecie, o nawet tam był lag i było to widać. Tam, tam jest, tam są takie dwa, dwójka drzwi, których nie mogę otworzyć i właśnie one chyba są tutaj. I kiedyś dawno już mówiłem, że zrobię z czegoś odcinek i zapomniałem, ale dziś dotrzymam widzowie słowo i go zrobię. Tu był ten zielony cube. Tu. Taki coś szepczą. Wow, doszłam. I miałam zrobić z tego odcinek. Widzę, patrz. Mm-mm. Widzieliście? Napcham tamtego. Przelatuję. I nałożę tamtego dużo. I co to jest za miejsce tam? Nie kojarzę tego miejsca, ale chyba już wiem, gdzie to jest. Biorę to. Wow. Tutaj idziemy. I te miejsce było tu. Są drzwi zbugowane. Tak zbugowane. Tu? Co? Ale... Ale ją...
Nie, nie, wystarczy.
Hmm.
Jeden słoik to nam śmierdzi nawet.
Ale ja to nie wiem. To dokąd to prowadzi? To gdzieś tu? O! Działa. Ale to jest nie, to chyba jest tamten pokój.
Bartka nie radzi. Papierosa wziąłem.
Widzowie, chyba coś tu rozkminiłem. To jest tutaj. Ale widzowie, ja, ja nie mam zielonego pojęcia. Czekajcie.
Idę do szwagra, wezmę piwo.
Czekajcie. Ja nie miałem pojęcia. Kiedyś na odcinku tylko myślałem się coś. Ja naprawdę nigdy tego nie robiłem. Ja, nie, ja was nie kłamę, widzowie. Jeszcze nigdy nie robiłem. Czekajcie. Mm. Choć się zastanawiałem.
<laughs> Ty, ale widzowie w ogóle możemy teraz sprawdzić. I lecimy. Tutaj. U, poczekajcie. Widzowie, coś wam tu rozjaśniłem na maksa. <laughs> No jakoś się udało. Choć nie wiedziałem. Dobra, może być. Chwilę się tak porobi. Ale to nie utknęło. Ale tam utknęło. Tak tam nie mogę wrzucić. Ale widzowie, to jest chyba jakoś na maksa zbugowane. To jest na maksa zbugowane. To jest na maksa jakoś chyba zbugowane. Moim zdaniem to nie jest normalne. Mam tak mało baterii, ale ja muszę to rozwiązać. Sobie ryzykuję tak dla was. Będę miał zero procent, a ja dalej muszę dla was. Ale ja nie wiem, widzowie. Tu się coś zbugowało.
Chcesz takie coś?
U, ale ja nagrywam, dobra. Widzowie, coś tu jest zepsute. Ale na pewno to nie jest normalne. Ja już mam tak mało baterii, że ja kończę ten odcinek. Na razie!